Takim najgorszym.
Latarkę bierzesz? Dobra, biorę sobie na coś na oślepienie.
<laughs> No nie wiesz, <laughs> nie wiesz nic na oślepienie. Dobra, czekajcie, ostatni perk mam do wyboru już. Kurwa, gdzie to było?
Oli chyba podobnie w tyle to nie grałam.
Dobra, ja jestem ready.
No to dawajcie.
Tiger, mutuj się. Nie.
No, zmutował się.
Dobra, jakie macie perki?
Powiem tyle, to chata.
A, Dead Hard też, Decisive i ten.
Nie.
Atak szafką. I kamienia mogłem sobie wziąć w sumie też, ale nie wziąłem.
Czemu tylko dwa skamieniałe?
No to jest Tiger.
Pojebało was?
<laughs>
Kurwa, mnie haków nie mogliście dać. Dobra, szkoda, że wszyscy nie daliście tego.
Mutuj się.
Mutuj się, mutuj.
Mędy.
<laughs> Dobra, to o ile zakład, że to jest Ghostface, <laughs> to musi być Ghostface.
100%.
Albo Trapper. Albo... A, nie!
Weź zrób teraz ten, kto następny będzie mordercą.
To jest... To zaraz zrobię, ale... Dobra, wiecie co? Nie wchodźcie do szafek, mówię wam.
Jeszcze żelazna?
Ja nigdy nie wchodzę do szafek.
No, żelazna, bo on Legiona pewnie wziął.
Ale to nie musi grać Legionem, żeby mieć żelazną.
No tak, ale przeważnie tak jest.
To albo Ghost, albo Legion.
Mhm. Albo Trapper, to jest taka trójka jego.
Raz grał Widmem, to pamiętam chyba.
Jak będzie na otwartej przestrzeni, to spoko, ale jak w zamkniętej, to będzie ciulowe, jak ma Ghostface'a.
No.
Gdzie on ustawił mapę?
Otwarta.
No wziął sobie, kurwa, ja mało kekiew.
Ja jestem w szaku.
A ja mam minę pod gena.
Dobra. My mamy już za nim już połowę gena.
Widzisz go?
Ja go zauważę.
Idzie, idzie, idzie. Leci, leci do nas.
To był Ghostface? Ghostface.
Legion, Legion, to jest Legion, kurwa, to jest Legion.
Legion.
Chyba. To jest na pewno Legion. Kurwa, ja widziałem.
No, Legion, bo bieg. Ale że Legiona wziął.
Nubsko trochę, nie? <laughs>
No.
A tu gena zrobiliście, czekajcie, zobaczę, czy ma żelazną. Dobra, nie ma żelaznych.
Się kręci tam wokoło.
Jeszcze kampić będzie. <laughs>
Do Oliego poszedł chyba.
Do mnie leci chyba.
Aha.
To ja go widzę.
Nie wiem, ja ściągnę.
On jest przy blaszaku. No, przy blaszaku jest, dobra.
Leci tu.
Odpalił. Nie, jeszcze nie odpalił.
Idźcie, bo on tu leci. Pobiegł chyba za kimś. Za Karoliną.
Taki tunelarz jeszcze.
Gdzie, Karolina, jesteś?
W domku.
Aha. Okno, okej.
O kurwa. <laughs> O kurwa. <laughs> O kurwa.
Ja się go na paletę. Nie, Boże. On ma sweterek świąteczny. Obserwuję tak, jakby barbę miał. Ale nie wiem.
Dobra, skopał gena mojego. Biegnie do go. Nie, biegnie sobie po prostu.
Oli. Nie, jest tutaj, mnie obserwuje.
Do dużej chaty wszedł. A nie, wyszedł z niej. Ktoś wyszedł.
Poszedł w stronę Oliego.
Ktoś kuca za tym. Za tobą jest chyba ktoś. A Oli, jak coś to biegnij w stronę tej szafki, co jest przed tobą, nie? Bo ja tu siedzę sobie i jego ogłuszę.
No właśnie.
O, właśnie przy tej szafce jestem tutaj, nie? I jak coś, to się kładź pod nią, to cię uwolnię. No to ładnie się bawi. Ten, a ty tygrysku, ty. O tak, masujcie mi plecy. Nie, nie.
Ja powietrze masuję.
Czekaj, ja za... O.
Czy on będzie chciał mnie tunelić? Tak, tuneluje mnie.
Zostaw mnie.
Co tunel?
To ja mówię papa.
No nie, gdyby mnie nie tunelował, to bym cię zdjęła.
<laughs> Wybuchła mu mina na łeb. Kurwa, zauważył mnie. Jebany.
Nie ma mnie, nie ma mnie.
Do pieczenia chleba co nie ma. I kto będzie piekł chleb?
No. Tu się macają.
Kurwa.
O, widzę go.
No gonić mnie będzie teraz, kurwa.
No.
Ale to bąk jest, nie? Kurwa, nic nie widzę już, no ja pierdolę. To ja. Kurwa.
Paleta, czy nie?
Nie, nie, nie. Jak coś, to możecie mnie ściągać na hama, mam Decisive'a.
Okej. Oli, niepotrzebnie.
Nie, nie, nie.
Jeszcze mi ciasa dał specjalnie, spowolnił się. <clears throat> Biegnie do was chyba, a nie, kopię gena mojego.
Siema.
A jak cichutko przeszła. <laughs>
Ale jakiego miałeś laga?
No miałam laga.
Dawaj, Oli, dawaj! Dawaj!
No, nie, nie może nas poskładać gościu, co ma nick Tiger.pl. No, K on. Szanuj się.
Ja idę spróbuję do Oliego podejść.
<laughs>
Widziałam to.
No ty ruro. Gonisz mnie? Jo. Kurwa, no to ci jak on to robi. A, będę w piwni wisiał pewnie. A nie, jednak nie.
Mnie tu nie ma jak coś. Znowu.
Ale on ma ciulowy gameplay, taki nubski bardzo. Jeszcze kanibale mógł siąść.
<laughs>
Jak on mnie nie zauważył, to będzie kurwa nubem. On serio mnie nie zauważył.
Nie, możecie mnie na hama ściągać. <clears throat> Dzięki wielkie. Macie specjalne miejsce w moim serduszku.
Nie. Krzaczki, Oli, krzaczki.
O kurwa, z tej strony <laughs> chyba. Leci do was, leci do was.
Oj, nie udało ci się.
O.
Działa?
O! Oli taki biedny, zraniony i nie ma samoopatrywania. <laughs> Się mi macha.
<laughs> Chodź, chodź.
Gena rób, a nie! A nie, idziesz po skrzynkę, dobra. <laughs> Dzięki za potwierdzenie. A tu będzie skrzynka, nie?
O!
Najprawdopodobniej do ciebie leci Oli.
No i chuj.
A, jednak nie.
Mówiłam?
No to okej, let's go.
Skrzynka powinna być jeszcze w budynkach, Oli.
W piwni musi być jedno na pewno, jeżeli nikt nie otworzył.
No idź, idź. Tylko uważaj na Tigera.
Kurwa jebana, <laughs> jebany chuj. Dętkę mam już.
Ale mnie okno trafił.
Ej, ale on jest głupi, bo on w ogóle nie podnosi, nie niszczy palet. Głupio z jego strony bardzo mocno.
Ale nas poskłada zaraz.
No pograłem nubskim legionem i tuneluje przy okazji. Dobra, ja się schowam tu w bambusie cudownym. Bożym.
Znajdź paletę.
Lykałem harda. Wow.
Paleta jest tam, tam. To nie. Nie masz pewnie tego perka. Ja jeszcze pokazuję.
Dobra, idę szukać klapy. <laughs> O nie, idzie tu.
Ona widziałaś to?
Tatiana poszła. Oli walczy.
Kurwa jebany, jak on to zrobił?
Może ma perka na ten.
A, na widzenie, że ktoś leży.
No może mieć mapkę albo tropiciela.
Dawaj, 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 proszę cię, dawaj, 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 kurwa.
Minus repa dostać. Musi dostać minus repa.
Jaki noob to jest.
<laughs> Spierdalaj, wygrałem, ha!
Tunelarz walony.
<laughs> Ej, zostawiałem was na kogoś innego wtedy.
No, jakim killerem.
Mhm.
No tak, zostawiłem cię parę razy, mogłem się dobić, ale co?
Ty zostawiałeś mnie.
Karolina?
No, Karolina się patoczyła, widziałem ją jak ją się na SHK, to pobiegłem zaraz za nim.
Tunneling był robiony.
Nie był tunneling, było bardzo profesjonalnie dobrze grane. Ja na przykład przez połowę gry Oliego widziałem tylko chyba 4 razy.
Dobra, to co jeszcze jednego?
Mm.
To teraz z Klerem.
Nie wiem.
To nie.
No można ten, losować znowu. Ktoś stop można powiedzieć, jak ktoś chce.